E, witam was serdecznie, z tej strony Magnus. Tak przed odcinkiem jeszcze chciałem zaprezentować coś fajnego, coś nowego, o czym dowiecie się dopiero na koniec filmiku. Mm, i gdzie ja się znajduję aktualnie swoją postacią. Więc dobra, nie zanudzam i widzimy się już na klipie.
Everybody put your hands in the air. Get up. What's up, sucker?
Witam was serdecznie, z tej strony Magnus. Zapraszam was na drugi odcinek serwera Ragnaria. E, właśnie teraz będziemy dobijać level sto pięć. Zostaniłem jeszcze jeden poziom e, na, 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 na wbicie na nową mapkę, więc e, będziemy teraz wbijać levele. A odcinek będzie się składał oczywiście z leveli, e, z rzeczy, które mają być dodane. E, jeszcze dzisiaj postaram się wrzucić odcinek, to znaczy już jutro, odcinek z Idola, który się odbył. E, bardzo fajnie i przyjemnie to nam poszło. E, no, myślę, że, myślę, że wam się spodoba też. Mm, moje, moje, moje śpiewanie i tam i parę innych osób. E, no, fajnie, fajnie, fajnie to wyszło no, w ogóle. Wszystkie nagrody zostały rozdane od razu, nie było problemów. Bardzo mi się to podobało. Mm, bardzo przyjemne. E, zakupiłem sobie peta, e, znaczy wierzchowca. Bardzo fajne bonusy daje, bardzo ładnie wygląda. Mi się podoba niesamowicie. Mm, więc no dobra, ja nic nie zanudzam, robię e, małe cięcie. No i widzimy się za chwilę przy levelu sto dziesiątym i pokażę wam nowiutką mapę na poziom sto dziesiąty, więc do usłyszenia, do usłyszenia za niedługo. No, no i właśnie teraz aktualnie dobijamy ten sto dziesiąty poziom. Tak jak mówiłem, widzimy się po krótkiej przerwie. Dosyć sprawnie to idzie, minęło mi tego podeka. No, zostało dziewięć minut, więc, więc no, nie jest tak ciężko, nie jest lekko. Miałem go pół godziny bodajże, albo czterdzieści minut, więc trzydzieści, paręnaście leveli w parę minutek. E, teraz wam przedstawię, właśnie dobiliśmy sto dziesiąty poziom. Tepamy się na nową mapkę. Zobaczymy, co jest na nowej mapce. To będzie już exp trójka, średnie, kontynuuj. Zobaczymy właśnie, jak wyglądają, jak wygląda ta nowa mapa. A, to są gnole, ale fajnie. Aha, aha. A, weźmiemy sobie pierwszego spota jakiegoś. Zobaczymy, jak to wygląda w ogóle. Mapek nie można. O, tutaj, o kurde, jaka duża mapa. Fajnie to wygląda. Podoba mi się. Może sobie pierwszego spota, zobaczymy, jak tutaj exp leci.
No powiem ex bardzo ładnie, bardzo ładnie. I tutaj nam dropią księgi, które bodajże są do biologa. Tak, właśnie, są do biologa. Więc dobra, ja będę wbijał kolejne level upy. Eee, będzie to bodajże level up sto dwudziesty piąty już, albo sto dwudziesty i później przy sto dwudziestym piątym się widzimy, albo sto, no tak myślę, że sto dwudziesty piąty już dobiję i to pokażę wam to już następną kolejną mapę. Jeszcze tutaj wam przedstawię parę metinów, dropy z metinów i oczywiście bossy, e, jak znajdę. Więc dobra, robimy cięcie i widzimy się przy muzyce. Właśnie tak bijemy sobie teraz Metina, ale dźwięki sobie wyłączę. E, bijemy sobie Metina, przy okazji sobie, e, ulepszymy może na Epika, e, stalkę. Trzeba po cztery perły, tak jak wszędzie jest pięćdziesiąt procent na ulepszenie. No, udało nam się przerobić. Więc dobra, ja go blokuję do plus, e, siedem, osiem i widzimy się dalej przy następnym ulepszeniu. No właśnie. <clears throat> Ulepszamy na plus siedem. Spalił raz. Kolejna próba. Spalił. Kolejna próba. Robił. Na plus osiem teraz próbujemy. Pierwsza próba zrobił. Fartem. Teraz na plus osiem. Na plus dziewięć, sorry. No dawaj, dawaj Malina, jest, zrobi-, zrobiliśmy. Jeszcze wam pokażę drop z Metina. No i dalej was zostanę z muzyką, będę robił level upy już bodajże. Mm, tutaj lecą nam, yy, pedeki, yy, znaczy ulepszacze tak jak na innych mapach, tylko że tutaj kadeki nam się trafiają już, yy, plus piątki. Mam tutaj jedną K D ninja, plus, znaczy oj, plus szóstki i plus piątki oczywiście, no, wszystko jest chyba mniej szans. Dobra, ja was zostawiam z muzyką, widzimy się przy level upu. Jeszcze bym zapomniał. <laughs> Zapomniałem, prze-, przerobimy sobie zbroję na setny poziom. Jest to taka biała toga. To wygląda fajnie. No, spalił raz. Mm, kurczę, pali to troszeczkę. Spalił znowu. Nie wiem, czy mi starczy ulepszaczy. Jeszcze jedną próbę mamy. No dawaj, chłopak. Jest, zrobił, przerobiliśmy. Dobra, widzimy się w dalszych klipach i zostawiam was z muzyką. No i zbliżamy się do level upa sto piętnastego. Jak widać, a chciałem wam jeszcze jedną rzecz przedstawić. Mm, jest to właśnie mapa. Jaka ona jest ogromna. Nie widziałem to chy-, tego na żadnym serwerze. Jest to chyba ich, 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 przez nich napisana, po prostu zrobiona, stworzona. Bardzo pięknie to wygląda. Dobra, ja was nie zanudzam. Widzimy się przy sto dwudziestym piątym level upie i nowej mapce.
Więc e, przegapiłem właśnie level up sto dwudziesty piąty. E, I tak, wybieram się na nową mapkę, zrobię małe cięcie i widzimy się na nowej mapce. Pokażę wam także, tak jak na każdej po kolei, drop z metinów, jak te metiny wyglądają, znajdę bossa, pokażę wam wygląd bossa, wielkość mapy. Jestem też sam ciekawy, jak to wygląda, bo dopiero pierwszy raz idę. Mamy nową broń na sto trzydziesty do expa, później jest na sto sześćdziesiąty. No myślę, że dzisiaj ten sto sześćdziesiąty dobijemy, więc dobra, widzimy się za niedługo. Mapa się prezentuje w ten sposób, też duża, ogromna mapa. E, mamy, e, mamy tutaj wardeńskie mistyki, wardeny mamy tutaj. Fajnie zrobione, ładnie to wygląda. O, widzę, ładne spoty tu są. Chyba będzie się tu bardzo szybko expić. E, o, coś mi cofnęło. No, powiem, fajnie, fajnie to wygląda, fajnie się prezentuje. Kurwa, jaki wielki spot. Bardzo mnie to cieszy. O, mamy pierwszego metina, więc dobra, ja was zostawiam z muzyką i miłego oglądania. Mamy teraz kolejny level, sto trzydziesty. Sorry za T S A. E, Gdybyśmy sto trzydziesty poziom, um, jak widać. Następna mapa jest od sto czterdziestego, czyli jeszcze dziesięć leveli przed nami. E, pokazywałem wam tam bijanie bossa na tej mapie i metina, przykładową oczywiście. Bonusy bodajże działają tutaj na nieumarłych, ale nie jestem tego w stu procentach pewien. Bo ogólnie mam tylko same bonus do expa, bonus do doświadczenia wszędzie, tam gdzie się da. Tam gdzie się da. No i to tak wygląda właśnie. Jak widać tutaj mm, exp bardzo piękny. Naprawdę bardzo piękny. No spota, ze spota zaraz zobaczycie, ile mniej więcej wpada. Też zaginione klucze są do misji do Biologa, tutaj dropią. To będzie bodajże misja na sto dwudziesty piąty poziom, muszę jeszcze Biologa nadgonić, bo mam w plecy. I to dużo w plecy, co najmniej. E, jakieś trzydzieści leveli. Yy, a chyba co dziesięć leveli z biolog, jak się nie mylę. Mm, dobra, ja robię małe cięcie, widzimy się przy poziomie sto czterdziestym. Yy, i pewnie może jakieś ulepszanie będzie już, czy coś, może jakieś podsumowanie odcinka. Zobaczymy, może sto sześćdziesiąty dobijemy sześćdziesiąt, no okaże się wszystko. Więc ja zabieram się za ekspienie, no i miłego oglądania. No i oddajemy biologa. I nagroda za to jest, otrzymałeś dziesięć tysięcy punktów zdrowia. Bonus stały. Mamy teraz siedemdziesiąt dziewięć K H P. No fajny, fajny bonus. Opłacało się robić. Więc widzimy się za chwilkę. Więc tak, zabieramy się za ulepszanie E Q. Robimy teraz zbroję na poziom sto.
You were moved.
Sorry za T S O znowu. Prezentuje się ona następująco. Uuu, <laughs> ohydna. Dobra. Eee, tak, przerobimy sobie na, naszyjniczek nasz kochany. O, za pierwszym razem, następny poziom. Przerobimy sobie kolczyki. Nie weszły. Jeszcze raz. Kurde no. Pali nam coś. No ja walę, no wszystkie, no, wszystkie ulepki mi się skończą zaraz. No traf te pięćdziesiąt procent, no cholera jasna. No trafiłem. I hełm mamy na sto trzydziesty. Przerabiamy. Udało się. Hmm. Tak, tutaj sobie ulepszyłem, chciałem zobaczyć, jakie bonusy są. I na plus dziewięć te itemki na następny poziom są na sto dziesiąty. A na następny poziom są na poziom sto dwudziesty i w sumie możemy to poprzerabiać od razu. O, nie udało się. Mam tych piórek czterdzieści coś, więc nie ma problemu. Przerobiliśmy budki. Bardzo nadaje więcej na ludzi. Tak, o, o jeden punkt. To pewnie na większych poziomach więcej daje. Przerobiliśmy. Dobra, więc ja to polepszę do plus dziewięć albo do plus osiem i widzimy się przy dalszym ulepszaniu. Dobra, polepszałem itemki na plus osiem. E, tutaj po przerobieniu ma, są na sto dwudziesty wyjście.
You were moved.
Oj, sorry za tego T S A, muszę go wyciszyć. E, tak, robimy pierwsza próba na, na plus dziewięć, spalił. Druga próba naszyjnika na dziewięć, zrobił nam. Znowu robimy naszyjnik. O, skoczył. O kurde, no, myślałem, że to jest na dziewięć. Dobra, teraz przerobimy na plus, na sto dwudziesty poziom. Spalił. Czekajcie, teraz kolczyki. Zrobił. I następna próba. Ulepszył nam, przerobił. Metalik nasz kochany. O, przerobił. Jak to wygląda, jak ucho jakiegoś ślimaka. Mm, tak, teraz mi zostało poulepszać to wyżej. Wszystko mamy na sto dwudziesty. Broń do tej pory miksuję. Kurde, no w ogóle nie wchodzi tarczę. Jest masakra. Dobra. E, ja teraz robię małe cięcie. No i widzimy się przy ekspieniu.
A więc właśnie jesteśmy teraz przy dobijaniu sto czterdziestego poziomu. Tak jak obiecywałem. E, będziemy się zbliżać na nową mapę. O właśnie, dobiliśmy sto czterdziesty poziom. Idziemy zobaczyć nową mapkę. Co tam ciekawego mamy. Jest to mapa o nazwie Rajska Wyspa. Oj kurwa, nie to, to ja pierdolę. <laughs> Sorry za przeklinanie. E, to będzie mapa, mapa Dolina Potępienia. Idziemy na Dolinę Potępienia. Zobaczymy, jak ta mapa wygląda. Przedstawię wam od razu. Mapka prezentuje się tak. Jest dosyć, dosyć duża. <clears throat> Moby występujące na tej mapie. Zaraz zobaczymy. O, miałem laga. Chyba ktoś tu jest. Albo nie. Wydawało mi się. Ta mapa przypomina mi mapę. E, znaczy mapę. Znaczy no chyba mapę. O, fajne moby. A, to są te mapki. Fajnie wyglądają. Dobra, więc ja was zostawiam z muzyką e, i pokażę wam drop z metinów, tak jak w innych klipach i po prostu z bossów. Jak bossy wyglądają, jak metiny się przedstawiają, na który poziom są. Zobaczycie, jak to, to, e, jak to wygląda po prostu. Więc robię małe cięcie, widzimy się za niedługo. E, więc teraz będziemy dobijać poziom sto sześćdziesiąty. Dobijemy poziom sto sześćdziesiąty. Zobaczymy, jak się będzie biło tą nową bronią na poziom sto sześćdziesiąty do expa. No i aktualnie zaraz level up sto sześćdziesiąty. No właśnie, mamy level up sto sześćdziesiąty, równiutki. Fajnie to wygląda. Następna mapa jest od sto siedemdziesiątego. Już na tej mapie się zostaje i exp do końca. Dobra, ja wam przedstawię jeszcze hity nową bronią. Zobaczymy, jak to wygląda w ogóle. Nie widzę, nie widzę, nie widzę. Po czternaście k z krytyka, więc źle to nie wygląda. Więc no dobra, ja idę poszukać bossa, jak znajdę bossa, to biję bossa i wam pokażę, jak to wygląda. I jeszcze tego metina może znajdę, bo jak się uda. Więc zostałem was z muzyką i będziemy się widzieli po podsumowaniu filmiku. No to ogląd- miłego oglądania. E, jesteśmy teraz przy zakończeniu filmiku. Hmm, jesteśmy na tej nowej mapie, która będzie niedługo dodana. Mapa od sto osiemdziesiątego piątego. E, tak, to są nowe moby na tej mapie. Ładnie wyglądają, podoba mi się. Mapa jest fajnie zrobiona. Taki leśny klimat. Jest to V P S oczywiście. <clears throat> Tutaj będą dodawane nowe nowości, sprawdzane, testowane i tak dalej. Oksa już mam naprawionego, jutro będzie podobno. A więcej na ten temat wam może powie Feniks. E, Feniks, przywitaj się, powiedz coś na temat tej nowej mapy, nowych aktualizacji i tak dalej.
E, Witamy serdecznie wszystkich graczy. Jak widać, robimy nową aktualizację na do naszego serwera, tak? Jest to mapa na level dwieście dwudziesty. Jest dosyć duża i cała pokryta trawą, dlatego wybraliśmy takie właśnie mopki, które przypominają drzewa, aby wpasowały się w to otoczenie.
Tak właśnie. A jutro coś z Oksem mówiłeś, tak?
Tak, jutro będzie event do X, mam nadzieję, że będzie jak najwięcej osób, tak, żeby zabawa była jak najfajniejsza. Przygotowaliśmy kilka nowych pytań odnośnie naszego serwera, więc na pewno nie będą to nudne pytania z Polaka.
No to jest bardzo fajnie, bardzo ciekawe. Na pewno graczy to zachęci, moim zdaniem. E, tak, jeszcze coś, coś mówiłeś o jakichś nowych setach broni, które będą dodane na ten poziom. I czy do kiedy będzie to mniej więcej wprowadzone, bo tam pewnie gracze się będą niecierpliwić, bo już mi pisali.
Ta łatka będzie już całkiem niedługo, bo prawdopodobnie skończymy pracę już w przyszłym tygodniu, czyli maksymalnie w sobotę zielona łatka i nowe sety broni będą tutaj na ten level dwieście dwadzieścia.
No to fajnie, na pewno graczy, graczy, graczy to zachęci do grania, nie? Będzie coś nowego, bo już teraz na sto osiemdziesiątym piątym levelu piszą, że nie mają co robić, tak?
Tak, Expo będzie trochę wolniejszy w tym, w tym miejscu, więc myślę, że zajmie im trochę czasu wbicie tego maksymalnego levela. Damy nową broń, nową zbroję, jakieś może nową biżuterię, więc na pewno znajdą, będą mieli co robić, tak?
E, a dungeony, jak z dungeonami?
Pojawi się teraz jeden dungeon i w następnym patchu kolejny dungeon do robienia broni, żeby ulepszacze zrobić nowe.
A, no to fajnie, fajnie właśnie. To jest fajnie, bo będzie jakaś nowinka, będzie można gdzieś coś pochodzić nawet z grupą. Najlepiej zróbcie coś takiego, żeby to było grupowe, nie? Trzy, dwie osoby minimum.
No postaramy się zrobić jak najciekawszy ten gon, znaczy na razie jeszcze nie zaczęliśmy pracy nad nim, bo jak widać robimy nową mapę, tak?
No tak, tak.
Ale pomyślimy nad jakimś fajnym urozmaiceniem tego czasu na tym serwerze.
E, coś jeszcze miałem się pytać, ale e, chyba tylko tyle jak na razie. Jak coś zapomnę, to po prostu na samym filmiku dalej doinformujemy graczy. E, więc dobra, to ja teraz robię małe cięcie, no i widzimy się już, już na końcu filmiku.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Więc takim akcentem zakończymy odcinek trzeci. E, widzimy się w kolejnych oczywiście. E, zostawcie jakąś łapkę, subskrypcję, komentarz, będę bardzo wdzięczny. E, ostatnio bardzo duża aktywność pod filmikiem, była ponad trzysta wyświetleń, aż mnie zaskoczyliście. dziesięć łapek w górę, bardzo mnie to motywuje, dlatego nagrywam kolejny klip bardzo szy- szybko. E, no i oczywiście zapraszam na serwer, jak widać administracja ogarnięta, cały czas coś nowego dodajemy, będziemy testować. Mm, co ja więcej mogę powiedzieć? Oczywiście możliwe, że przy następnym odcinku będzie już konkurs jakiś, więc do usłyszenia. Na razie, trzymajcie się.